Sprawdzamy, jak trzymają się pszczoły po zimie. Na początek te dwa ule. Zobaczę, czy jest czerw, jak tam zapasy, jaka duża rodzina i tyle. Tam zdejmę dolny korpus od razu. Zostawię górny. Ramek w ogóle nie usuwam żadnych. Chyba że będzie coś z nimi nie tak, jakieś tam choroby grzybowe czy coś takiego, to wtedy tak. Wyciągnę je z ula. A jeśli będzie wszystko ok, to ramki, cały korpus, cały korpus zostawiam pełny. Nie zmniejszam gniazda. Poza tym, że usuwam jeden korpus dolny, bo na pewno w nim pszczoły nie siedzą. Matkę znalazłem. Czerwiu nie było w ogóle, przynajmniej nie zauważyłem, co jest bardzo podejrzane, bo troszkę pierzgi jest, a więc jakieś tam pojedyncze larwy czy czerw zasklepiony powinien być. A tu nie ma nic. Chociaż matka jest. Ale rodzina jest bardzo duża. Zobaczymy, może zacznie czerwić teraz ciepłe dni. Jak pojawi się coś do zbierania, damy im troszkę czasu. Zresztą i tak nic nie zrobię. Mocna, silna rodzina. Dolny korpus, skrajne ramki, trochę wilgoć dopadła. Ze cztery ramki, dwie z jednej, dwie z drugiej, trochę zawilżały. Ale górny w bardzo dobrym stanie. Jest jeszcze pokarm. Nic tu nie ruszam, nic nie zmieniam. Wszystko zostaje jak jest. Ul drugi. Pszczoły są. Obsiadają pięć ramek. Dobrze jest. Zaraz sprawdzimy, co tam gra. Tu sytuacja jest zdecydowanie lepsza. Co prawda pszczół jest mniej, ale jest czerw.
Jest czerw, są jaja, larwy. Co prawda malutko, tak? Wcześnie jest. No ale wszystko jest jak należy. Dobra, zamykam. Takie coś przetapiam. To też do przetopienia. Na koniec pszczoły, do których mam najbliżej. Te też. Z każdego ula wychodzą. Dobrze jest. Gęsto obsiadają cztery rameczki. Dobrze będzie. Gdzie ta mamusia? Jest mamusia. Ładny okaz. Zdrowa, błyszcząca. Jest czerw. Pszczoły agresywne, walczą. Dobrze jest. Mają się na życie. Hmm, ładnie.
Trzeba martwych się pozbyć, spalić albo zakopać i będzie dobrze. Tu troszkę weszła wilgoć. Pokarm jest. Dużo widzę. Zasklepiony. Tutaj niestety nie znalazłem czerwiu. Pierzga jest, pokarm jest, więc czerw powinien się pojawić, jeśli nie ma. Trochę mnie pochlały, bo mi pod kapelusz powpadały. O. Tu jest trupek jeden. Łeb będzie spuchnięty. Do krwi będzie lepiej się myśleć. Troszeczkę tu wilgoć na ramki weszła. Plastry nie są porażone, tylko same ramki krawędzie. A więc drobny problem. Pszczoły sobie z tym poradzą bez problemu. Na koniec szybka kontrola w ostatnim ulu. Dolny korpus usuwam. Zostawiam tylko górny. Dennicę wyczyszczę, jak jeszcze jest brudna. Nie będę pokazywał, czy jest czerw. Zdam tylko relację, bo dzisiaj jest spory wiatr, a więc nie chcę wychładzać niepotrzebnie gniazda. Pszczółki są, jest dobrze. Na pewno jest zapas duży, bo korpus jest ciężki. Ten korpus dolny usunę. Pszczółki są w tym odłożone. Zaraz z powrotem je położę na miejsce. Taki osyp. Biorę się za porządek.
Chętnie żyją razem z pszczółkami. Z tego co kojarzę, to one lubią truskawki. sto procent przezimowanych rodzin. Żadna mi nie padła. Pełen sukces. Nic tylko się cieszyć. W dwóch jedynie nie widziałem czerwiu. Mimo tego, że pierzga była. W jakichś tam niewielkich ilościach, ale była. A podejrzewam, że to indywidualna sprawa matki. Mam nadzieję, że się bujnie. Nie będę tu już czarnych scenariuszy pisał. Bujnie się zacznie czerwić. Widocznie jeszcze nie jej pora. O, proszę. Pszczółka tu siada sobie na mnie. Mam nadzieję, że w każdej pasiece pszczoły podobnie przezimowały, bo pszczół musi być dużo, bardzo dużo. Żartem mówiąc, nawet sąsiadowi życzę sto procent przezimowanych rodzin.